Zdecydowanie widzimy rozkwit polskiego mięsa w polskiej gastronomii. Już nie szukamy tylko steków Angusa, Black Angusa czy Wagyu, ale już szukamy coraz częściej producentów polskiej wołowiny. Z racji tej, że nauczyliśmy się ją robić. No niestety trwało to kilka lat. Wróciliśmy do starych, dobrych tradycji, zmieniła się karma, zmienił się sposób chowu. Mamy typowo rasy mięsne. Także w restauracjach już coraz częściej możemy zjeść polską wołowinę, polskie steki, sezonowane od 19, nawet po 100 kilka dni. Także ja z tego osobiście się bardzo cieszę. Co do drobiu, no drób jak najbardziej, no mamy najbardziej popularny, jesteśmy największym producentem drobiu w Europie. Jest to najbardziej popularne mięso w Polsce. Wymogi pokowidowe, szereg wymogów unijnych spowodował to, że nasi producenci są wiodącymi producentami w Europie, to mięso drobiowe jest bardzo wysokiej jakości. Gęś, kaczka, jedne z najlepszych w Europie. Również tego mięsa poszukujemy jako branża gastronomiczna. Co do wieprzowiny, wieprzowina to już nie tylko rasy typu puławska, złotnicka, które kojarzyły nam się z najwybitniejszą wieprzowiną, ale to również rasy stricte przemysłowe, tak na przykład Duroc czy Yorkshire. Tu również poszukujemy tych odmian. Są to rasy typowo mięsne, bardzo dobrze przetłuszczone. No, rasa Duroc, jedna z największych chyba ras mięsa wieprzowego. Genialne golonki wyglądające praktycznie jak szynka. Coraz częściej zaznaczamy w kartach menu jako producenci, chwalimy się tym, że jest to rasa Duroc, rasa Yorkshire, a nie, że tylko złotnicka i puławska. Oczywiście są to rasy, które były wiodącymi pierwszymi rasami typowo kulinarnymi.